W kolejnym odcinku dzisiaj z gościem specjalnym. Ten gość specjalny jest po raz kolejny, chyba czwarty. I dzisiaj nagramy taki tag, co jest w mojej torebce. Dobra. Ja zacznę pierwsza. Moja torebka wygląda tak. I ma jeden tylko pasek. Ma tutaj jedną kieszonkę, tutaj ma taką dużą kieszonkę i w środku tej dużej kieszonki ma jeszcze jedną taką małą. Więc zaczynajmy od tej kieszonki. Aha, i tą torbę kupiłam w świecie zabawek, oczywiście w Stargardzie. Jak ktoś będzie ciekawy, może iść i po prostu tam zajść i sobie zobaczyć. W tej małej przegrodzie noszę telefon, taki o iPhone'a i zwykłą pomadkę czy szminkę, jak to woli. W dużej natomiast mam portfel kupiony z Cropa. Taki o, zwykły, taki mały. Klucze od domu. O. I ostatnia rzecz, właśnie w tej małej kieszonce tutaj, o tutaj, o, są perfumy. Zawsze noszę tą mniejszą wersję tych perfum. O. Ale teraz akurat wzięłam większą, bo gdzieś mi mała się zagubiła i będę kupować nową, mniejszą wersję. Więc to jest Playboy Play It Pin Up Collection. Coś takiego. Po prostu jest taka fioletowa naklejka z żółtymi kropeczkami i z czarnym Playboyem, na którym siedzi jakaś tam dziewczyna. Tak, więc to mam tyle, na tyle mam w torebce, mam bardzo mało rzeczy, ale klucze same ważą gdzieś koło kilograma, bo ta sówka, ona jest bardzo ciężka i trochę ważą te klucze. Więc to było na tyle z torebki, więc przechodzimy do gościa specjalnego.
Ja też pokażę Wam moją torebkę. Praktycznie jest taka sama jak Oliwii, tylko że inne rzeczy w niej trzymam. Zaczynamy od tej kieszonki jak zwykle. Ma trzy kieszonki. I w pierwszej kieszonce trzymam cukierki, jakbym zgłodniała. Są takie cukierki. Natomiast w tej dużej torebce trzymam telefon, taki LG-ka, I w tej małej torebeczce trzymam też właśnie te perfumy z Playboya. Jest tutaj Playboy Play It Pin Up Collection. Tu jest właśnie, jak ktoś będzie chciał takie sobie kupić, to jest taki z dziewczyną blond włosach i ma taki tło, takie jakby kratki. Natomiast jeszcze w tej małej kieszence nie mam portfela dzisiaj, trzymam pieniądze. No
Portfel ona też kupywała w Kropie, taki podobny do mojego, tylko że większy taki.
i natomiast to chyba będzie wszystko, bo tam ja tak nie mam nic. A klucze od domu nie noszę, bo nie muszę.
No. Więc to było na tyle. Każdy z nas kupił torebkę po prostu w świecie zabawek, ponieważ tam były takie fajne, a wszędzie szukaliśmy i pomyśleliśmy, a może pójdziemy do świata zabawek. I tam właśnie jest, znalazłam taką, ale ją dostałam od Nelly na urodziny, bo tak jak pamiętam, miałam zrobić filmik na urodziny, ale już zapomniałam i jak się skończyły urodziny, to dopiero mi się przypomniało, że miałam coś nagrać. Więc tak, opowiem wam, jakie były konkursy. Były konkursy łowienia jabłek, takie kostki wymyślone, losy i takie tam. I zaczęło padać. Dobra, nieważne. To było na tyle. Do następnego. Może jeszcze filmik będzie dzisiejszego dnia. Więc papa, lajkujcie, subskrybujcie i nara.